Cześć wszystkim! Witamy serdecznie w piękne wtorkowe przedpołudnie. Wiosna już całkowicie zawitała do nas. Zaczynają kwitnąć magnolie i kasztany, a to niewątpliwy znak, że matura tuż, tuż. Wiosna prowokuje do nieprzemyślanych odruchów, budząca się przyroda powoduje przyspieszone bicie serca, więc apel do wszystkich kochliwych osobników. Uwaga! Miłość jest jak róża, jest piękna, ale nieuważnego może zranić. Za trzy dni święto pracy. Jak spędzono je kiedyś, a jak dzisiaj, o tym w sądzie w dalszej części programu. Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego kwietnia, osiemnasty tydzień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Imienity, imieniny Zyty i Teofila. Wszystkiego najlepszego.
I never opened myself this way.
Ponieważ zaczyna się okres składania podań do szkół średnich, kolejna propozycja dla niezdecydowanych. Dzisiaj przedstawiamy Wam utworzony w tym roku typ szkoły Liceum Ekonomiczne o specjalności ekonomika i obrót rolny. Nauka w tej szkole trwa cztery lata. Przyjmowani do niej są zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Aby zostać przyjętym, należy zdać egzamin pisemny z języka polskiego i matematyki. Ukończenie wiąże się z egzaminem dojrzałości i egzaminem z przygotowania zawodowego. W, ty- w toku nauki, oprócz przedmiotów ogólnokształcących, takich jak język polski, matematyka, fizyka, historia, biologia, chemia, uczyć będą się podstaw ekonomii, elementów prawa, statystyki, techniki biurowej, komputeryzacji prac biurowych, zasad rachunkowości, arytmetyki gospodarczej, podstaw produkcji roślinnej i zwierzęcej, ekonomiki organizacji oraz bankowości. Poza tym uczyć się będą dwóch języków obcych. W klasie trzeciej natomiast obowiązuje czterotygodniowa praktyka. Cytaty z uczniowskich zeszytów powodują wiele zamieszania. Wszystkie są prawdziwe i niestety przykro to stwierdzić, ale pochodzą z waszych zeszytów. Oto kolejna porcja literatury pseudopoważnej. Święty Aleksy wszystkie szaty ojca rozdał ubogim, a sam nago poszedł w świat. Rej pisał wiele wierszowatych dialogów. Kordian czuje się zgłupiony, nie wie co ma czynić, bo papież odwrócił się od Polski. Słowacki dowiedział się, jaka jest różnica między szlachtą a innymi ludźmi, kiedy musiał zapłacić za ławkę.
Wiadomości szkolne i sportowe. dwudziestego siódmego kwietnia we wtorek odbędzie się posiedzenie Rady Pedagogicznej, której tematem będzie dopuszczenie uczniów klas maturalnych do egzaminu z przygotowania zawodowego. Od dwudziestego ósmego do trzydziestego kwietnia klasy maturalne przystępują do egzaminu z przygotowania zawodowego. trzydziesty jest zarazem ostatnim dniem nauki, życzymy więc im wytrwałej pr- pracy między ukończeniem szkoły a egzaminem dojrzałości. Piłkarze ręczni naszej szkoły w dniach szesnastego i siedemnastego kwietnia wystąpili w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski Szkół Rolniczych. Niestety po porażkach z Opolem, Koninem i Włocławkiem odpadli z dalszych rozgrywek. Najlepszym zawodnikiem zespołu był Cezary Sokołowski, uczeń piątej melioracji oraz bramkarz Kierych z czwartej Technikum Mechanizacji Rolnictwa. Wspaniale wystąpiły dziewczyny w Mistrzostwach Wolsztyna w piłce nożnej po zwycięstwie zespołem szkół zawodowych jeden do zera pokonały w tym samym stosunku Wolsztyńskie Liceum. trzydziestego kwietnia rozegrają mecz z L O Zbąszyń. Chłopcy w tych samych rozgrywkach pokonali trzy do dwóch zespół szkół zawodowych. Niestety w meczu o pierwsze miejsce przegrali z L O jeden do czterech. Wśród dziewczyn na szczególne wyróżnienie zasługuje cała drużyna, a wśród chłopców na wyróżnienie zasługuje Zbigniew Czeszkiewicz i Sławomir Kaźmierczak. Do finału wojewódzkiego awansował zespół Unihoka, czyli hokeja na sali. Finał wojewódzki rozegrany zostanie dwudziestego czwartego kwietnia w Zielonej Górze. pierwszego maja zapraszamy wszystkich uczniów na mecz lekkoatletyczny na stadionie w Wolsztynie między L O, Powodowem i Zespołem Szkół Zawodowych. Początek zawodów o godzinie dziesiątej. Liczymy, że przyjdziecie kibicować swoim kolegom i koleżankom. A teraz zachęcamy Was do przeczytania książki. Przez Stany Zjednoczone przetacza się fala morderstw kobiet. Clarice Starling, początkująca funkcjonariuszka F B I oraz doktor Hannibal Lecter, genialny znawca psychologii morderców, próbują ująć maniakalnego zabójcę. Czy im się to uda? Dowiecie się z książki Thomasa Harrisa pod tytułem Milczenie owiec. A teraz jeszcze jedna informacja z literatury. dwudziestego kwietnia naszą szkołę odwiedziła poetka Alicja Patej-Grabowska. Rozmawiała z nami o tworzeniu słowa poetyckiego. Rozmowa ta była bardzo zajmująca. Dowiedzieliśmy się między innymi tego, jak ważną rolę w życiu poety odgrywa wizjonerstwo i gra barw. Jej koncepcja dotycząca koloru w życiu każdego z nas trafiła wszystkim do przekonania. Spotkanie to połączone było z recytacją jej wierszy oraz refleksjami na temat tworzenia poezji. Szkoda tylko, że tak mało uczniów miało możliwość uczestniczenia w tym spotkaniu.
You want it?
Zaczynają się wyjazdy klas na wycieczki. W niedzielę ze Szklarskiej Poręby wróciły klasy pierwsza W G D i pierwsza Z M. W piątek do Częstochowy z księdzem Zdzisławem udali się uczniowie klas maturalnych. Aktualnie na wycieczce przebywają klasy druga W G D i druga B Z M. dwudziestego drugiego kwietnia z inicjatywy Związku Nauczycielstwa Polskiego odbył się jednodniowy strajk. Wszyscy uczniowie, którzy w ten dzień przyszli do szkoły, mieli zapewnioną opiekę pedagogiczną. W piątek, trzydziestego kwietnia, rozpoczynają się Dni Wolsztyna. Klucze od miasta w ten dzień przejmie młodzież. Nasi uczniowie również włączą się aktywnie do żakinadowej zabawy. Mamy nadzieję, że będzie wesoło. A teraz wcześniej zapowiadana sonda na temat pierwszego maja.
Y, Z czym ci się kojarzy dzień pierwszego maja?
O, pierwszego maja, no to święto pracy. A jak święto pracy, to, no, no to nie idziemy do szkoły, nie? No, tak powinno być, no ale jak będzie, to nie wiadomo.
Y, A wam?
Z dniem wolnym od szkoły.
Tylko?
Tylko.
Dziękuję. Y, Jak pan świętował kiedyś dzień pierwszego maja?
Dzień pierwszego maja to w Parku Wolsztyńskim na Dniach Wolsztyna.
A jak będzie pan świętował w tym roku?
To znaczy tak, no tak jak mówiłem, Dni Wolsztyna i te trzy dni razem z wszystkimi mieszkańcami.
Aha.
Obejrzeć to, co ma młodzież do pokazania, co w ogóle Wolsztyn pokaże.
Dziękuję. Przepraszam, z czym wam się kojarzy dzień pierwszego maja?
Pierwszego maja kiedyś kojarzył się z pochodami pierwszomajowymi, z byłym y, ustrojem komunistycznym.
Aha, a w tym roku?
W tym roku, no, to nie wiem, to mo- nie wiem, czy będę świętował teraz, chyba przypada w sobotę.
Co będziesz robił tego dnia?
Będzie to normalny dzień chyba.
Aha, dziękuję. Ja?
Przecież to święta pracy.
A tylko?
Tylko.
A tobie?
Tak samo jak koledze.
Dziękuję. Przepraszam, y, z czym kojarzy ci się dzień pierwszego maja?
Z dniem wolnym od pracy. No nie wolno od pracy.
A tylko z tym?
I z komuną.
<laughs> Dziękuję. Dzień pierwszego maja.
No, z Iliczem Leninem. Z kim tu jeszcze jest? Z pięknymi uroczystościami pierwszego maja, tak? To pochody oczywiście, transparenty, szturmówki. Dużo haseł, piękne święta. I dzień wolny od szkoły.
Mhm, dziękuję.
Cześć miśki, do zobaczenia za tydzień.